Dom Wczasów Dziecięcych T P D w Głazie zaprasza na rehabilitację. Kinezyterapia, hipoterapia, dogoterapia, logopedia to tylko niektóre formy rehabilitacji, jakie zapewnia Dom Wczasów Dziecięcych T P D w Głazie w powiecie wieruszowskim. Ośrodek od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku prowadzi oprócz zielonych szkół, kolonii i zimowisk turnusy rehabilitacyjne. Turnusy te przeznaczone są dla osób niepełnosprawnych z dysfunkcją narządu ruchu poruszających się na wózkach inwalidzkich, upośledzeniem umysłowym, epilepsją, chorobami układu krążenia, dziecięcym porażeniem mózgowym, jak i również ze schorzeniami neurologicznymi. Placówka została wpisana do rejestru ośrodków oraz organizatorów turnusów rehabilitacyjnych, w których uczestniczą osoby korzystające z dofinansowania ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Uczestnicy turnusu w ramach pobytu korzystają z zabiegów fizykoterapeutycznych, takich jak magnetoterapia, laseroterapia, masaż klasyczny lub akwawibron, hipoterapia i światłolecznictwo. Z początkiem maja Ośrodek Domów Wczasów Dziecięcych w Głazie wprowadził innowacyjną terapię przy pomocy kombinezonu dunad zero dwa, opartą na użyciu adoptowanego kombinezonu kosmicznego. Orteza ta umożliwia prowadzenie i wspomaganie ćwiczeń ruchowych u dzieci i młodzieży z uszkodzeniem ośrodkowego układu nerwowego i u których występuje zakłócenie postawy i aktywności ruchowej. Pacjent ubrany w kombinezon wykonuje różne ćwiczenia, w tym także ćwiczenia w chodzeniu. Poprawia to między innymi poczucie własnego ciała, polepsza kontrolę nad mięśniami. Po zastosowaniu tej metody młodzi pacjenci stosunkowo szybko zaczynają samodzielnie chodzić. Daje ona także w odróżnieniu od innych sposobów terapii pozytywne efekty również w przypadku dzieci starszych i młodzieży. Hipoterapia swą specyfikę zawdzięcza koniowi biorącemu udział w terapii. To właśnie obecność konia, współterapeuty, sprawia, że jest to wyjątkowa i niepowtarzalna metoda terapeutyczna, dająca zupełnie nowe i niespotykane w innych terapiach możliwości. Jest ona jednak ściśle powiązana z innymi metodami rehabilitacyjnymi i terapeutycznymi i w pełni korzysta z ich dorobku.
Kolejną metodą wspomagającą proces rehabilitacji i terapii prowadzoną w Głazie jest dogoterapia. Terapia z udziałem odpowiednio przeszkolonego psa polega na kształtowaniu orientacji w schemacie własnego ciała, doskonaleniu sprawności ruchowej, stymulowaniu zmysłów słuchu, wzroku, dotyku, ćwiczeniu koncentracji uwagi. Pomaga wyzwolić w dziecku spontaniczną aktywność w zabawie z psem, okazywać emocje i uczucia związane z kontaktem ze zwierzętami. Terapia ta uczy samodzielności w wykonywaniu zadań z udziałem psa, takich jak chodzenie na smyczy, czesanie czy też elementy tresury. Hydromasaż. Wskazaniem do zabiegów jest wzmożona pobudliwość nerwowa, stany po urazach tkanek miękkich, złamaniach, zaburzenia krążenia obwodowego, zaniki mięśniowe, przykurcze.